Jestem...
Och, nie dałam ci tyle robuxów, żebyś się tak ubrała.
A, przepraszam.
Ważne, że ci się podoba.
Co jest, przypominasz do mi moją starą znajomą?
Serio?
Lukas, opowiedz jej, śmieszna historia X D.
No to okłamałem. Moją ex, że mam raka. Jak miałem dziesięć lat, była tak wkurwiająca, serio. Cieszę się, że się jej pozbyłem.
O, nieźle. A jak miała na imię?
Nie wiem, nie Edward, pamiętam chyba coś na M. Może Mia. A jak ty w ogóle dot masz na imię?
Mia, miło cię znowu widzieć, Lukas.
O, przepraszam. Nie myślałem wtedy.
Wiesz, jak się martwiłam. Kiedy nagle zniknąłeś? Kiedy nie odpisywałeś? Przestałam jeść. Przestałam z kimkolwiek rozmawiać. Nie mogłam poznać nikogo nowego, bo nikt nie mógł ciebie zastąpić. Minęło bardzo dużo czasu, zanim byłam w stanie zdobyć jakiś przyjaciół. Byłam uwięziona przez ponad rok, cały czas myśląc o tobie.
Tak, już rozumiem, przepraszam.
Chciałam to wszystko zapomnieć. Zapomnieć ciebie. Zapomnieć twoje imię. I dopiero po długim czasie mi się udało. Byłam tak wściekła, jak odszedłeś.
Skończ, już wiem, przepraszam, no.
Nawet nie wiesz, ile bólu mi sprawiłeś swoim zabawnym żartem. Mogłeś mi po prostu powiedzieć, że już mnie nie chcesz, a nie dok odpierdalać. Nie zmarnowałabym tyle czasu. Pa Lukas, mam nadzieję, że tak dalej jesteś, zadowolony z siebie. Jest tylko jedna osoba, która może mi teraz pomóc.
Co tam Mia?
Hej, Michael, tak spotkałam właśnie Lukasa, wiesz, którego dok opowiadałam ci o nim?
Jak? Jak on nie żyje?
No właśnie, ciekawa historia. Oszukał mnie. Musisz mi pomóc się zemścić.
Okej, mogę go zhakować.
Nie wiem, czy to wystarczy.
Niewdzięczna. Ale tyle mogę jak zrobić.
Ach, no dobrze, sorki. O, ktoś do mnie tylko pisze.
Ej.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że Michael nie jest wobec ciebie szczery.
Co, skąd to niby wiesz?
Bo knują przeciwko tobie, z Lukasem. To bracia.
Co? Czemu okłamuje mnie? Każdy, komu ufałam.
Co chcesz zrobić? Mogę ci pomóc.
Jak?
Mogę stworzyć zdjęcia z wirusem, wyślesz im to i będziesz wiedzieć o nich wszystko.
Okej, dzięki. Wróciłam.
Kto to był?
A, jakiś random...
Ano spoko. Mogę już zaczynać. Podasz mi nick tego Lukasa?
Lucas Advising ojca. Ale czekaj chwilę. Popatrz, co znalazłam.
O słodkie. Dobra, idę go hakować.
Niby hakera się na to złapał X D D D D. O kurczę, serio, widzę wszystkie info o nim i o Lukasie. Teraz mogę zrobić wszystko.
O co się... Nie gadaj, że dałem się złapać na takie coś. Chcesz zemsty na Lukasie, hm? Wszystko ci zepsuję.
Lucas. Lucas.